Witam ponownie w Zagrajmy w Winter Assault. Strasznie chaotyczna misja, ciąg dalszy.
You hear the voices too?
Jej. Strasznie chaotyczne misje. Kochamy strasznie chaotyczne misje. Ale cóż.
So you
Chodźmy wziąć sobie paru gwardzistów, bo przecież po to to wszystko jest, żeby mieć gwardzistów.
We must.
O właśnie. Czemu nie was wezmę do przejmowania gwardzistów?
My mind bears a great
To nie powinno być trudne.
Very well, but use me wisely.
A, tylko 3 oddziały. To tylko 3 oddziały.
What do you require?
Pocieszać się, że to tylko 3 oddziały.
If that's what you wish, do you hear the voices too?
Enemy spotted!
Take us to battle.
A, pa, pa, pa.
I already know what you say. My mind bears a great pain. Do you hear the voices too?
Nie, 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 wyjdźcie tam. Odciągajcie ogień artyleryjski.
So you need me now.
A wy chodźcie tutaj.
You wish, so be it. If that's what you wish, so be it.
Tak, ogień artyleryjski jest największym złem, jakie mi tutaj przeszkadza w tej misji.
Very well, but use me wisely. Do you know what you ask?
Dlatego, cóż. Ale skoro mam 3 na 6, to teraz będę miał 4 na 6 chyba.
I knew you'd say that. We must.
Dobra, wy możecie już uciekać.
We are the destroyer! Take us to battle!
Ej.
The warp overtaking me.
O, przy okazji ty się bijesz tutaj.
Is a trifle with me, worm. We must kill! My mind bears a great pain. Our fate is foretold.
Sanity is for the weak.
Czego wy tutaj? Idźcie tu.
Chaos consume.
More blood for the blood god!
We are taking fire.
Even if that blood is mine, I'm ready to fight and kill again!
Do you hear the voices too?
Ty nie tak blisko, proszę. O, autozapis, dobra. Ale ja chcę już ich opętać, czy coś, nie wiem.
I already know you say. You know what you ask. Very well, but use me wisely.
Dlaczego oni się...
I knew you'd say that.
A, trochę mnie boli, że nie mam hotkeya specjalnego pod to. Pod opętywanie. I czyżby Nekroni? Wydaje mi się, że Nekroni. Nekroni pojawiają się, kiedy mamy 4 na 6. Doszedłem do wniosku.
What? What is this?
Necrons? Here? It seems the universe itself conspires to rob me of my prize. Enough. Attention, followers of Khorne! Repel the invaders! Protect the Titan until the vermin sorceress complete his possession! Only with the Titan can we best our foes! Not even the gods will stand in our way then!
Muszę przyznać, że w kampanii chaosu pojawienie się Nekronów jest takie trochę what the fuck. Co tu robią Nekroni?
Foretold!
I tak, Nekroni. Nekroni. Przy okazji, czy ja mogę, proszę, proszę, dajcie się opętać, ktokolwiek. No dlaczego ich nie opętuję? Chodźcie tu.
Fate is foretold!
Chodźcie tu. Ech, no oni zginęli, prawda?
That's what you wish.
Ej, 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 ej.
My mind bears a great pain.
No dobra. Zobaczymy, czy uda mi się w ten sposób tutaj gdzieś znaleźć oddział gwardzistów odpowiedni do... Przy okazji, wy się z nimi bijcie. Ej.
My mind bears a
W sumie gra mi podrzuca tak dużo gwardzistów, że to aż szkoda by było nie wykorzystać tego.
very well. Use me wisely.
Sierżant.
My mind bears a great pain.
To są kaskryni.
I already know what you want.
Ja muszę sierżantów się pozbyć. Pozbić, tak. Muszę się pozbyć sierżantów.
My mind bears a great pain.
O, i teraz chyba mogę...
You need me.
Sierżant! Sierżant! A teraz won!
I already know what you want.
A, wy... Oni są moi, okej, dobra.
Very well. But wisely.
Mam jednego tutaj. Gorzej, że nekroni tutaj już pędzą. To mi się najbardziej nie podoba.
Meeting resistance!
It is as though a thousand mouths cry out in pain.
I already know what you want. Our fate is foretold.
We are taking fire!
Swoją drogą, gdzie jest mój... Właśnie, tu jest mój gwardzista. Ej, poświęcaj się, dziękuję.
Is foretold.
Jeszcze jeden oddział. Jeszcze jeden oddział.
Very well.
Teraz ja to zapiszę sobie. Necrons. Powinienem wykrzyknik tam dać, albo 10. I miejmy nadzieję, że uda mi się doprowadzić jakiś oddział tutaj.
Is as though a thousand mouths cry out in pain.
Stąd. A, właściwie to nie, nie muszę iść. Wystarczy, że tutaj spróbuję. Wy się trochę cofnijcie.
So you leave me. Very well.
Chodź, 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 nie gin, nie gin, błagam. Nie gin, nie gin, nie gin, gwardzisto, nie gin, proszę cię, nie gin, nie gin. Zasilaj tytana, chodź tu. No i powinienem mieć 6 na...
The blood pit overflows with the red ichor of the Imperium's finest. The moment is mine! You, sorcerers, prove your lowly worth to Khorne!
Sanity is for the weak.
Use your powers to possess the Titan piece by piece.
Meeting resistance!
Bring me my prize, or I will bring you your
If that is your the ancient powers of chaos, go where they please.
A tak. Teraz trzeba opętać bronię tytana po kawałeczku. Po kawałeczku. Przy okazji, biorąc pod uwagę, że mam tyle rekwizycji, powinienem wziąć sobie parę tych i parę tych. Czy ja mogę już jej używać?
Guide me wisely. If that is your wish.
Od razu lepiej, od razu lepiej. Wow. To jest mocne.
Wisely.
Dlaczego nie mogę opętać tytana?
We are filled with the power of
A, za dużo jednostek, za mało rzeczy.
We do your bidding.
Ha. Chyba mój czarnoksiężnik umarł. O, mój czarnoksiężnik żyje.
Czy tu jest napisane złom części Tytana? No to chciałbym przejąć tę część Tytana. Ale nie mogę najwidoczniej przejąć tej części Tytana.
We are filled with the power of chaos!
Czy to ma zasięg na to? Nie, nie ma na to zasięgu.
Chaos is the only true answer.
O, dziękuję. Dobra. Gdzie ja jeszcze? Tu mi się przyda. Biorąc pod uwagę, że tutaj mam broń Tytana. No jednego Nekrona nie będę tego zużywał, no bez przesady. Miejcie litość.
I understand more than you could
Właściwie to ta mi się bardziej przyda.
We are filled with the power of chaos!
possibly know.
A, mam 20 na 20. A wezmę to. To bierze z jednostek, a nie z pojazdów. O dziwo.
We are under attack! We are taking fire!
Dlaczego to ma taki cooldown? Dlaczego to nie pokazuje, jaki to ma cooldown?
I feel the warp overtaking me!
To jest najsmutniejsze.
It is a good
Ale przynajmniej mogę się bronić Tytanem, czemu nie? Przy okazji... Ach, pewnie już to mówiłem, ale Tytan bardziej mi się kojarzy z kroczącą machiną wojenną.
Sanity is for the weak!
Chaos is the only true answer.
Ja chyba mogę to z każdego miejsca na mapie przejmować.
Meeting resistance!
My abilities are at your disposal.
Sanity is for the weak!
Ale cóż. Powinienem lepiej korzystać z Tytana, ja wiem. Ja wiem. Używać jego broni szybciej i częściej. Ja wiem.
Chaos is the only true answer.
Ale co ja wam na to poradzę? A wy możecie tutaj przejść.
Yeah.
Cooldown clocks.
The Chaos Gods speak
To ciebie dam na szóstkę.
Is the only true answer.
Oj, ginty. O mój Boże, to jest takie złe.
Wisely.
Ile jeszcze? Dwie mi zostaną. Dwie mi zostaną. Najbardziej będę się bał monolitu.
Ha, to muszę przejąć. Chyba mi się najbardziej przyda przyjęcie tamtego. Ale cooldown! Dlaczego muszę mieć cooldown na tym?
It is as though a thousand cry out in
Wy bądźcie trójką, nie wiem, róbcie cokolwiek.
chaos taken by us!
Ech. Gdyby to miało pasek. O, teraz możesz przejąć broń Tytana. Nie, nie możesz przejąć broni Tytana. Dlaczego nie możesz przejąć broni Tytana? Przejmuj broń Tytana. Rób to. Szmaciarski czarnoksiężniku.
The weak fight back!
Ach. Jezu, ile tutaj mnie atakuje?
Sanity is for the weak!
Pciu, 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 pciu. I akurat wtedy, kiedy nie patrzę. Jeszcze jedna. Jeszcze jedna część. Wow, tutaj naprawdę dużo mnie teraz atakuje. Ej! Surprise! To jest takie pocieszne, takie fajne. Piu, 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 piu. Niestety tutaj nie mam zasięgu, ale tu mam zasięg. Tu by się przydała broń Tytana jeszcze jakaś. O!
Chaos.
Może się zmienić w krwiopijcę. To jest po prostu coś, czego ja nie rozumiem.
Do you hear the voices too?
Ech, jeszcze jedna część. No, nie, nie zawiedź mnie. Nie zawiedźcie mnie. Proszę.
The weak fight back!
O, nareszcie.
Possibly no.
Mój tytan!
The Titan is mine!
Mój!
Let destiny submit itself to my ambition! The universe will know the will of Khorne. Tremble! Quake! These are your final hours, Lorn Five! My reign will turn the heavens themselves crimson!
My lord, the heavy weapons are online.
We are under attack! Pray we did not lose the advantage, Worm. Bring them to bear on the monoliths. Let us exact our retribution for the glory of Khorne!
Jej! Mam zniszczyć monolity przy użyciu tego mega super tytana. Ciekawe. Ciekawe, czy ja mam to brońmi samymi, czy... Przejmij tytana dla Khorne, zniszcz monolity. Pff. No dobra. Tylko gdzie są te monolity? No to jest pytanie.
Tu jest monolit. Cześć! A, właściwie to powinienem sobie ponumerować bronię Tytana. A, tu. Słyszałem, że tam gdzieś był monolit. Ty. W ogóle fajnie mapa się odkryła. Takie herb derp. Swoją drogą. Tu jeszcze jest monolit. Gdzie jeszcze są monolity? O, to jest pytanie. To chyba ostatni będzie. Przynajmniej mam taką nadzieję. Nie, jeszcze gdzieś jakiś jest?
With this monolith, so falls the ambition of the Necrons. Behold your new god. Is he not terrible to behold? From this world, I will conquer the next. And the one after that, Khorne will surely reward me for the slaughter. Know this. What will come to pass is no longer war. It is endless sacrifice in his name. Blood for the Blood God! Let the universe drown in it!
Jej, misja zakończona powodzeniem i te paski po bokach mi zgliczowały i są czerwone, nice. Tak. To by było na tyle w kampanii chaosu w Winter Assault. Muszę przyznać, że ta kampania jest taka trochę mech ze strony chaosu, no bo Khorne, psionicy. Król jest całkiem fajnym lordem, to muszę przyznać, nie jest zły, ale fakt, że korzysta z psioników, a to boli, to boli. Ach. Ale cóż, to nie jest koniec, zagrajmy w Winter Assault. Nie, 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 przecież zostali nam orkowie. Wisienka na torcie, można tak rzec. Tak, w takim razie to było na tyle w tym odcinku serii Zagrajmy w Winter Assault. W następnym odcinku kampania orków, Gorguts, ała. Więc do następnego razu, kultyści.